Ruszyły. Przy wewnętrznej wstrzymywany Mejdan P. Kossak, na prowadzenie wysuwa się Cewasz. Cewasz, bardzo szeroko prowadzony Lindals Anakin na miejscu drugim, razem z mocno trzymanym Mejdanem P. Kossakiem. Na miejscu czwartym Kito i na piątej pozycji Al Caracas. Utrzymuje prowadzenie Cewasz. Cewasz i na drugim miejscu zmieniają się Lindals Anakin, teraz Mejdan P. Kossak. I kolejną parę tworzą Kito oraz Al Caracas. Cewasz, Cewasz, Lindals Anakin, Mejdan P. Kossak, Kito i na ostatniej pozycji Al Caracas. Tysiąc metrów do celownika. Cewasz, Lindals Anakin, Mejdan P. Kossak, Kito i Al Caracas. No, tempo wyraźnie wzrosło. Utrzymuje prowadzenie Cewasz. Za nim dużym kołem Lindals Anakin, Kito, Mejdan P. Kossak i zamyka pole Al Caracas. Lindals Anakin ruszył. W ślad za nim Kito i też Mejdan P. Kossak. Lindals Anakin, Lindals Anakin prowadzi, próbuje go łapać Kito, a Kito jest atakowany przez Mejdan P. Kossaka. Ależ odległości są już na tyle długie, że Lindals Anakin wygrywa jak chce. Drugi jest Kito, trzeci Mejdan P. Kossak.